Siema, z tej strony Nitan pięćset. A ja tutaj nagrywałem wcześniej, ale za długo było, miałem dwadzieścia minut, ale teraz jestem. Jak widzicie, tam schodzę schody, tutaj zaczynam dom. No i to jest pierwszy właśnie odcinek z tego świata. No i jeśli chcecie tak, kolejne takie odcinki, no to zostawcie pod tym filmem pięć łapek w górę. No to będę wiedział, że chcecie dalej takie odcinki. No i no i lecimy do budowania właśnie mojego świata. Właśnie jak widzicie, mam właśnie domek i mam dla was informację, gdzie dla mieszkańców i dla członków serwera Mrówy, to was pozdrawiam oczywiście. No i no i napiszcie w komentarzu, napiszcie jak u was, jak na serwerze, bo mnie dawno już nie ma na tym serwerze, bo nie mogę dołączyć, ale mam jakiego, mam takie problemy. Bardziej, a wy wiecie, o co chodzi, bo mam po prostu inną wersję. A mam z internetu Minecrafta, więc raczej yy, raczej długo nie dołączę. Więc was pozdrawiam. No i yy, już nie dla, yy, czy dla wszystkich informacja, no to yy, pod, yy, jeśli wam się podoba ten dom, to zostawcie yy, łapkę w górę, czy pięć łapek w górę, wtedy nagram kolejny odcinek, jak buduję ten dom. Czyli nie musicie, jeśli chcecie, no to jak i tak będę nagrywał. Potem będę nagrywał Bedwarsy, takie na normalnie na serwerach. To będzie takie, takie będą odcinki o, o dwudziestej codziennie. Przecież ja mam niezłą farmę w domu. Czy raczej obok w domu oczywiście, bo nie miałam na myśli tutaj właśnie na schodach.
No bo mam to gdzieś. Buduję to tak. No i sorry za takie, że tak rzadko nagrywam, ale po prostu nie mam materiału, jak nagrać film. A nie jestem na serwerze y, mrówy, więc raczej nie o to chodzi, że dostałem bana, tylko po prostu mam inną wersję jeden osiemnaście jeden, a Minecraft serwer, y, wszyscy z Minecraft serwer, niektórzy mają wersję jeden kropka osiemnaście jeden, jeden kropka osiemnaście kropka dwanaście, czy nie wiem, ale gdzieś taką wersję, a ja mam tylko jeden. Bo oni mają inną wersję, może dziesięć, a ja mam tylko jeden. Jak wspomniałem, to oczywiście mam wersję, yy, gdzie mam z internetu Minecrafta, bo raczej nie mogę go kupić, bo no po prostu nie mam pieniędzy. To tu. Ja chyba na Minecraft serwerze wydałem yy, nie wiem właśnie ile wydałem na domie. Nie wiem, ale wiem, że kupiłem działkę w zamku, a tam nie mają nigdy wstępu, tylko może jak masz tyle diaksów, to możesz kupić na pewno dom. Mm, a ja wybrałem dlatego, bo chcę mieć spokój. No i yy, wychodzić też nieraz z zamku, żeby też pozwiedzać. No, a akurat to był ostatni dzień, gdzie byłem wa- właśnie w zamku. Kupiłem y, działkę i właśnie miałem, budowałem dom. Y, ci, co właśnie są nowi na serwerze, y, to To zamku zauważyć, zauważyliście pewnie, że tam jest ten, jak się nazywa, łupkowany blok czy coś. No i właśnie z tego budowałem schody, żeby jakoś dom sobie zbudować. No i nie wyszło, bo to był ostatni dzień na grania na serwerze, bo potem miałem, po prostu nie mogłem wejść, bo tam pisało nieaktualny klient, klient. No i nie mogłem normalnie wejść. No to właśnie był przypał u mnie, że nie mogłem po prostu, gdzieś sam siebie miałem bekę, dlatego nie mogę wejść. No i napisałem do mrówy, dlaczego nie mogę wejść i mam nie, nieaktualnego klienta na serwerze, a on powiedział, czy mam ym, ten, czy zapomniałem mieć ym, tego, y, czy mam, we, y, czy mam z internetu, czy po prostu miałem, mam z, y, no wiecie, z tego. No i właśnie się dowiedziałem, że właśnie mm, gdzie mam z internetu oczywiście, ale myśla, myślałem, że aktualizacje są w tym samym czasie, a tu się pomyliłem, bo jednak nie są w tym samym czasie, tylko w opóźnieniu y, jest y, potem aktualizacja inna. No i od tego czasu właśnie mogę wejść na serwer, y, więc nie chciało mi się męczyć, bo tak mam jeden osiemnaście jeden, a zanim ja będę miał taką wersję, no to wtedy dużo zajmie. Gdzie mm, oczywiście ten wersję y, z Minecrafta, y, Bedrock i Java, y, no to właśnie mam problem, bo ja inaczej nie mogę dołożyć. I są w tym samym czasie oczywiście aktualizacje, ale jeśli są y, właśnie pobrane, a nie z internetu. No ja właśnie miałem z internetu, no i nie mogłem wejść. Właśnie to mój największy przypał w, w historii grania u mnie na serwerze, nie? Gdzie? Na świecie. Gdzie Minecrafta, co ja mówię.
Jak się uda mi wejść na serwerze, na ten, na Discord, to wtedy um, miałem fajne, cię, nieważne, lepiej już, bo nie umiem tego nawet powiedzieć. Zamknij mordę, kurwa. No bo widzimy się, jak skończę tą podłogę. Bo zanim skończę tą dwadzieścia minut, dobra. To widzimy się później. To nara. Siema. Znowu. No, długo właśnie zrobiłem przerwę i przepraszam właśnie za to. No właśnie będę budował beacon, który udekoruje mi domek. Raczej z zewnątrz, nie do środka, ale to nie jest. Kurde. No i też robię teraz ochroniarzy, którzy będą nawalali z tych zjebów, szkieletów i tak dalej. Właśnie zrobiłem trochę długą przerwę, ale zapomniałem właśnie włączyć nagrywanie, więc wybaczcie mi. Pytacie się, co ja robię właśnie z tym żelazem, nie? No to właśnie robię to tak, żeby nie było tutaj widać tego białego, jak będę budował, bo tu właśnie się miesza z tym. No i dlatego tak robię.
Tylko już nie wiem, ile się robiło bejku. Z ilu bloków? Oto pytanie właśnie za sto punktów. Spróbuję pięć na pięć. Nope, za małe. No, no bo chcę zrobić właśnie z tych. Dobra, wypierdalaj.
Aha. Czyli tylko aż pięćset bloków. No to przepraszam, ale ty nie idziesz. Tylko netherite. A netherite'a też można się znowu. Działa, czyli tylko z tych bloków mogę. Bloki tutaj można na przykład. O kurwa. Jak myślicie, czy mam to poprawić na kreatywie? E, tak kod koloru, tylko jeden bacon taki? Jeśli... Albo dobra.
Ma to w dupie, ja wolę to najpierw ze złota, a potem żelaza, a potem i do kibla.
Sorry, baconku, ale nie możesz działać, bo muszę poprawić siebie, a ty nie będziesz mi w tym przeszkadzać. Przepraszam, ale muszę to zrobić, bo nie chce mi się nudzić i mieć tylko z jednego. Nie chcę mieć jednego oczywiście, ale nie dwukolorowego. Hej! Tu raz, dwa, tu trzy, cztery. Kur... A Maciek, panie Janie. Ha, ha, ha. Beka, ha. Sorry, baconu, sorry. I'm sorry, I'm debil. Ha, X D. Dobra, po prostu ze złota zrobię gówno i tyle.
To będzie pierwsza szybkość. Może tutaj zrobię? Tutaj jest tak dużo miejsca.
Dobra, przyniosę tej bacon, debil. Haha, beka z siebie.
cztery, cztery, dziewięć. cztery, cztery, dziewięć, dobra. dziewięć na dziewięć, bo mam to w dupie, kuźwa. Wypierdalam jak debil, a potem sam, haha. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. O kurwa, ale się zmęczyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
No i zjebane jedenaście, dwanaście, trzynaście, kurwa.
No spokojnie, kuzia, matku, pańku, chabek na siebie. Tu będą wszystkie rodzaje. Chyba jest pięć mocy, nie? Nie, sześć mocy, to czego mam kolej? Nie, jakiego ja mam pomysłu? Ostatni będzie kolorowy z tych bloków wszystkich.
Sorry, ale mam to w dupie ciebie, bo mam ciebie w dupie, bo mam w dupie, bo mam w dupie, buba, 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 ba, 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 ba.
Ciekawe, czy można mieć szybkość cztery.
Jeśli tu, potem tu, to tu kładę tutaj. Chuj w dupę, w ciebie, mam cię w dupie, kurwa jebana. Tak tu się zasrałeś, ty złocie, kuźwa. Czyste złoto, to inaczej.
Zesrane gówno, ha, ja pierdolę.
Jestem komentator.
Debilny, ha, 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 beka, ha.
Dobra, to bym, będę kończył. Jutro nagram kolejny odcinek, no i jutro będzie normalny. No i też będzie z baconami, tylko skończę już go, no i no, nała.